Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem DuszGrom i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Medal of Honor, Wojna na Pacyfiku. O, ostatnio też trochę rzadziej wrzucałem, ale to już yy, wracam właśnie do regularnych wrzutek. Także przepraszam za taką właśnie rzadką obecność na kanale. No i też yy, dzięki jednemu z widzów udało mi się ogarnąć, że tak powiem, język polski w tej grze, także to teraz będzie duże ułatwienie. I zaczynamy odcineczek. Co my tu mamy? Zlokalizuj japoński skład paliwa. Także będzie ciekawie. No to chyba tamtych huncwotów trzeba chycić. Dobra. Kiedyś tam dostali. O. Dobra. To tamtych musimy ścigać. Chyba któryś dostał. Albo i nie. Dobra, wy tamtych, ja tych z przodu. Dobra, podział. Co jest? Aha, nie mam amunicji, tak? Co jest?
Look out, Jimmy!
Ciężko ich trafić. Zatarasował nam. No ale my bocznymi ścieżkami przejdziemy. O, cholipka. Co tu się dzieje? Tak, tak, tak. Jest. Trafieni. Dobra. Trafiony. Dobrze. Chyba go trafiłem. Ojej. Aha, czołg. Superancko. Dobra, mamy... T... Ojej. <laughs> Dobra. Czemu to nie wybucha? Dobrze. Jeny, ja to... Dawno nagrywki prowadziłem z tego. Miałem trochę przerwę i już zapomniałem trochę sterowanka. Niedobrze. Trzeba się rozkręcić. Wiem, że oni gdzieś tu będą chodzić. Dobra, wysadzamy wszystko, co możliwe. Nie ma innej opcji. Zauważyli mnie.
Bocznymi ścieżkami. Trafił mnie. Chycnął mnie i to już będzie chyba koniec. A. Przyszedł, aby dobić. A już tak do, dobrze było. Ale to się zaraz powtórzy. Także dobrze jest, że właśnie już mam od tego momentu. To już trochę łatwiej. <laughs> Dobra, wysadzamy. A ty gdzie się ucie- u- ukrywasz tutaj? Dobra. Idą. Yy. Ojej. Nie za dużo was, pany? No. Co jest? Co oni tacy mocni? Kolejne. Tylko gdzie są moi sojusznicy? To jest pytanie. Nie mam tu jakiejś lepszej broni. Mhm. No z tą lepszą bronią to nie za łatwo. Mhm. Już mnie chycił kolejny. Dobra, tu już nie ma możliwości uleczenia. Na to by wychodziło. Dobra, wydaje mi się, że tu gdzieś trzeba się ukryć i tyle. Dobra. Wysadzić to i tyle. Dobra. Dobra, zadanie niby wykonane. Dobra, ja może to sobie takiego szybkiego sejwiaczka bym zrobił. Yy. Hmm. Albo dobra, może bez save'a.
Co jest? Hmm, sprawdzę. Celownik wyłączony. Statyczny, a niech będzie. Może być i dynamiczny. Aby... O! Dobra. No i teraz od razu lepiej widać. I hapetki, i celownik. O, jednak widzowie, co polska wersja językowa, to, to nie ma opcji. No i są nasi zaznaczeni. To jest dużo, duży plus. <laughs> Ja myślałem, że to, to huncwocy. No. No i teraz można grać. Hapetki widoczne, amunicja. Sojusznicy oznaczeni. Yy, dobra, mamy teraz niby zbiórkę. No i teraz już wiadomo, co trzeba robić. Czyli tam szanowny widz miał rację z tą wersją językową.
Baker, this is Able, over.
We reach Able.
Baker, we got word the downed Eagle is alive but needs immediate assistance. Break.
No teraz oni tam sobie coś debatują. No to na razie cele mamy wszystkie wypełnione.
Armor arrives, over.
Roger that, Able. Out.
You heard the man. Let's find that crash site. Move out!
I mamy kolejny etap tejże zacnej misji. I się dowiemy, co tam ciekawego trzeba będzie wykonać. A dodano już zadanie kolejne. Hapetków nadal piętnaście. Uratuj zestrzelonego pilota. Dobra. To będzie ciężko pewnie. Nie wcinać mi tu się. Dobra. Może niech oni idą naprzód. Ja tu jestem ciężko ranny. <laughs> Dobra, tam pojechali.
Sure are a lot of Japs down here.
Let's get going before they notice us up here.
No lepiej zmiatać. To też się z nim zgadzam. Oni mają... Mhm. No, no to już po, po fakcie.
Dobra. <laughs> To trzeba uciekać. Nas wystrzelają jak kaczki. No już zaczynają. Się ukrył tutaj. W krzakach. O! Widzicie, jak on się zachowuje. Hmm. Oczywiście wsparcia nie otrzymaliśmy. No i trzeba chyba od nowa to wszystko. Tak nagle z tych krzaczorów wyskoczył. Tak, wszystko od nowa trzeba. No cóż, to się skradamy. Tu mi pokazuje sanitariusza. Ale gdzie on poszedł?
Sure are a lot of Japs down there.
Let's get going before they notice us up here.
Łącznościowiec.
Run! Move it!
Dobra, trzeba uciekać. No! Czemu tylko ja dostałem? Co za... Co za niefart. Ja cię kręcę. To akurat przypadkowo dostałem. Pewnie dlatego, że byłem za blisko i nie zacząłem biegać. No ale cóż. Teraz już wiem. Nie będę teraz unikać. Oni tu gdzieś będą wyskakiwać. Więc ja może sobie tutaj poczekam. Dobra, oni już chyba pobiegli. Dobra, oni pobiegli, to ja może sobie zapiszę tutaj. Zapisz grę, dobra.
Wiem, że tu chyba oni wys... A, tu już oczyścili teren. No dobra. Tu mamy duży plus. Ja będę trochę może osłaniał tyły. Przynajmniej się postaram. Z taką ilością H P-ów to nie ma co wycofać się, tak?
Retreat!
No strzelają do nas. Jest ranny. Trzeba mu pomóc. Szybko. <laughs> No nie. Co tu się dzieje?
Okay, let's have a look.
No, tamtemu pomoże, a mi nie.
The last one, Tommy. Watch the upside!
A nie, dobra, mi pomógł. Okej, dobra. No i mamy sto hapetków, dobra. To jest naprawdę bardzo dobrze. Tylko teraz tego nie zmarnować. Yy, a znając... No, <laughs> no o tym mówię. Ach, moje możliwości.
They're up there!
I ze stu hapetów stracić do dwudziestu. No, <clears throat> to trzeba mieć talent. I teraz dedik.
Take it
<clears throat> Żeby jeszcze snajperka była czy coś, a tak to trochę ciężko. <clears throat> Dobra, to możemy iść. <clears throat> Dobra. Mam tylko gnata i karabin i granat. Nie za duży wybór. Żeby to jeszcze można było jakoś tak przebiec szybko. Dobra. Okej.
Move, advance! I'm moving up!
Okej. Właśnie tego trzeba zestrzelić. Z wieżyczki. To jest zaraz jakiś chyć. O! Medyk pomoże. Ojej.
I see him up there!
Ściana. Ścianę rozwalili. Oto huntfoty. Oto huntfoty. Dobra, chyba go, chyba go trafiłem. Dobra. No. Dobra, też teraz wiadomo, że trzeba czołg zniszczyć, ale to nie będzie takie łatwe. Trzeba tego z wieżyczki najpierw. Najpierw wieża, a potem, potem można dalej kombinować. To żeby było jakieś miejsce, jakieś pole manewru, to też by to inaczej wyglądało. A tak to z tym czołgiem naprawdę będzie ciężko.
Tommy's on the move, y'all!
Myślę, żeby jakoś bokiem może.
Let's go, boys! Let's go! Spread out!
Dobra. Nie, nie wiem, czy to było dobre.
They're moving in!
Go od razu chycnąć.
Here they come, y'all! Okay, cover fire! Willie's hit!
Dobra. Jeden jest ranny nasz.
I'm moving to flank! Cover me, Tom!
Dwóch jest... Ja cię kręcę. <laughs> Dobra, może chociaż medyk by trochę pomógł. Tylko co z tamtymi? Dobra, ostatni w tym etapie, tak? Ja rozumiem. A tamtym jeszcze byś pomógł. Dobra, masz go. Dobra. Co? No ja chciałem tylko kumpli uratować i tu... A, teraz też w ogóle. A to nie będzie takie łatwe, jak myślałem.
Najpierw bez tego zwierzę, potem tą resztę. I trzeba też oczywiście uważać na czołg. To jest właśnie główna przyczyna tych ciągłych niepowodzeń. Dobra, ja będę się skradać. Pyk, pyk, pyk. Dobra.
Watch out! Here they come! Moving! Move up! You got it, Tommy!
Ojej. Co, zginę teraz?
Watch the upside! No more left, buddy, so don't get hit.
Nie daj się trafić. No łatwo powiedzieć. Panie, to nie jest bajka, to jest bitwa. Dobra. Ja nie wiem, co tu się dzieje nawet. Teraz obrywamy. No, dostaj, dostajemy solidnego łupnia, widzę.
Enemies up there!
A, oni się na mnie teraz wzięli. Kruca.
Cover my reload! Easy, Frank!
Dobra.
They're up there, Will! Okay, let's have a look.
Dobra, chyba dostał. Dobra, może teraz sobie... Nie, zapiszę może. Yy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra. Tak trzeba etapami po prostu. Dobra. Yy. Żeby tu ich nie było. Dobra. Yy, to się może... Kurde, już tu kolejny. No co za... Co za lud. Dobra. Który? Mhm. No to... No i tak mnie nie uleczą. Więc to już koniec. Zniszczy wieżę jak trafili niestety. No cóż, jeszcze raz. No. Yy.
Dobra. Wydaje mi się, że poprzednio mi jakoś lepiej poszło. Trafili mnie tam tak od razu. Dobra. Też nie wiem, ilu ich tu będzie jeszcze. Więc najlepiej... Yy, nie, tu w budynku nie widzę. <laughs> No nie wierzę w to. <laughs> Co tu się dzieje? Dało się dojść, podłożyć. No niestety, misja ewakuacyjna spod, po, spod tego obszaru wyszła no dość tak, by powiedzieć, tragicznie. Dobra. Ja wiem, że oni tu jeszcze są. Gdzie oni są? Dobra. Szybko. Ojej. Yy, dobra. Może zapiszę grę. Nie wiem. <laughs> Yy, mamy się wycofać, tak? Ale mamy ranne osoby. Jak mamy się wycofać? No chodź, biedaku. Dobra. Rzuciłem go. Zastrzel go.
Great shot, Will! He's up! That's it! Hold your fire!
Dobra. Yy. Uratuj zestrzelonego pilota, tak? No spoko. Chyba spoko.
Jakie sprzęty mają. Fiu, fiu. Co, to już? Nie, to jeszcze. Aż mi trafił. Huncot. Uuu, nie, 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 nie. Ja dziękuję pięknie. Najgorsi są ci na wieży. Ładujemy broń.
Let's go! Let's go!
No, nie, gdzieś siedział w okopie.
Let's take it up! Jets on the move!
Dobra. Najlepiej się chować za drzewem. Co jest? No cóż. Nie wiem czemu, ale on powinien dostać. Tak mi się wydaje, bo celowałem pomiędzy tymi deskami, tymi balikami, się znaczy. No ale i tak nic nie dostawał, żadnych obrażeń. Dobra, ale my tutaj gadu, gadu, a tu trzeba walczyć. Chyba jeszcze drugi był. Nie ma. Tamtego trzeba znieść. Chodź tu. Chodź do pola manewrowego. Rzucamy cię. Jeszcze temu koledze pomóż.
Doesn't look too bad.
Ja wiem, że ktoś mi tutaj z łazana przywalił. O, no, o, karabin snajperski. <laughs> Może za to? O. No, widzowie. Teraz. Tak, oczywiście zapisujemy. I teraz można próbować. Ja w sumie z tego gnata to i tak nie korzystam. No. I to mi się podoba. Muszę tam podchodzić nawet. Dobra. No. Ojej. Któren tu jeszcze siedzi? Do który dostał? Medyk.
Pull back! Let's get out of here!
Okej. Tylko mało pestek mamy w tym, kara-, w tym karabinie snajperskim. Dobra, ja to może zapiszę sobie. I tak będę powoli, powoli zmierzał. Też nie wiem, co tam nas dalej czeka. Także chłopaki, trzeba powoli. Ja tu muszę ich namierzyć. Dobra, widzę go. Dobra. Trafiony, zatopiony.
Retreat!
O! To nie problem. Już mnie trafił.
Where is he? Watch it! We got Japs!
Dobra. To nie problem. Ale to, to już może w następnym odcineczku. Bo to, ten już ma prawie dwa, prawie pół <laughs> godzinki. Także y, tu <laughs> można zakończyć. Także dzięki, że oglądacie i zapraszam na kolejne odcinki, które już powinny być w miarę regularnie, a nie tak jak ostatnio, że <laughs> duże przerwy. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!